Trzymaj to. Już nagrywa?
Piotrek, spokój! Ja bym poleciał.
Jebać, dostajemy, kurwa.
Dobra.
Ale krzesełko, chłopaki.
Nie, blisko piątka. Razem osiem, dobra. No, trzy, cztery. Ej, nie, ale my...
Ej! Walnij klakson, bo ten typ nie chce się ruszyć!
Ej, ale nie śmiejemy się, nie śmiejcie się. Ja mam, ja mam pieniądze.
Dobra.
Jednego cheeseburgera, dawaj.
O.
Masz, masz, ej, czekajcie, okno otworzę.
Ej, wy, o, tylko on ma kierownicę, co wy dajecie?
Ale i za nami.
Ale okienko.
Dobra, chodź. Patrzymy zamówienia.
Ale ty masz stać przy okienku jak ten.
Ale niżej się wcisnijcie. Ej, ej, tutaj. Ej, cofnijcie się do tyłu trochę, bo tak tu są siedzenia, nie?
Ale jesteśmy idioci.
Łódź, łódź i wszystko.
Ja się teraz przejmuj, lewe?
Kto ma kierownicę?
Ja.
Ej, co ty robisz to? Ja to mam okno otwarte.
Dobra, to ja szyberdach, stary. Biorę.
Jazda, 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 jazda.
Jazda, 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 jazda. Ej, Kuba, włącz radio!
Ej, dobra, radio, ja włączę, czekaj, czekaj. Reggae.
Debile, debile.
Ej, czuj się, Karol, do tyłu. Do tyłu.
Dzień dobry.
Pokaż się kamerą do tamtych. Ej.
Wstawiamy to na YouTube'a.
Dzień dobry.
Jednego cheeseburgera.
Piszę.
No nie na razie.
Ja jak drugą trzy złote oglądam.
Dobrze, dobra.
Ale do tyłu, do tyłu bardzo dobrze. Stój się, Piotrek, i do tyłu, my musimy iść równo, nie wiesz, że my jesteśmy na jednym
Ale ja jestem na szyberdachu, rozumiesz?
Ale ci powiem, bo żebyśmy dziś mi na cerkę. Oj, no. Patrz na tych typów.
Tylko, że nie mam kredytu.
Która? Ty czytamy. Co to?
Dobra, chłopie, jedziemy.
Ej, ale później jak będziemy tam bliżej pani chodź.
Ej! Tył trochę znowu się nie, to jest ręczny, nie?
Ale nie, Kuba, niżej. Niżej.
Ej, niż sobie siedzenie, Kuba.
Idź tam kopanie.
Ej, chłopaki, co jest? Zapiąć pasy, kurwa, co to ma być?
Ty no w sumie racja. Ty nie z tej strony. Ej. Kto płaci?
Szybciej, pan. Ja.
Kierowca, nie? Podgłoszę swoją torebę.
Patryk, no, ale idź na piątce, wiesz?
Dobra.
Tak? Dzień dobry, my tego cheeseburgera zamawialiśmy. Tak. Pani może... Ale co? Może, Ło, może się pani z nami przejedzie po pracy. Jedziemy! A gdzie? O, tam się odbiera? Zamówienia. A, dobra.
Pieniążki, aha.
Ej!
A! Cofamy, cofamy! Dziękuję.
Czekaj, ja wyciągnę. Idziemy. O kurwa, ile bydła tam jest.
O kurwa, ale ej, ło, weź skręć trochę w prawo, obejmij wszystko, nie tylko nas, nie?
Co ty chcesz? Dobra, ja zamykam okno. Ej, wszystko obejmij.
Chodź tu, otoczenie.
Michał! Ale z tej strony chodź!
Chodź się trochę ty.
No ja jestem dobrze sobie.
Pierdalasz się w siedzenie, chłopie.
No, w sumie.
Dzień dobry.
Cheeseburgera, dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Odjeżdżamy.
Gaz do dechy! Dobra, bo niego pierdolisz. Dobra, koniec.
Masz, ej, zatrzymaj, ej!
Piękna akcja.
Ej!
Ej! Ej! Zatrzymaj człowiek.
Ej, teraz chodzimy swoim